Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich widzów kanału. Szczególnie gorąco witam wszystkie zodiakalne strzelce. Przygotowałam dla Was ogólne czytanie na maj dwa tysiące dziewiętnastego roku. Maj już za pasem, także um, czytanie dla Was jak najbardziej gotowe. E, tylko, moi drodzy, wystarczy interpretacja, więc niezwłocznie sobie do tej interpretacji przejdziemy. E, tylko nadmienię, że oczywiście jak to z czytaniami ogólnymi bywa, no nie jest skierowane po prostu do wszystkich, dlatego że nie ma takiej możliwości. E, można sobie oczywiście zamówić czytanie indywidualne, jeżeli ktoś ma taką potrzebę, ale mam nadzieję, że z tego czytania po prostu coś istotnego dla siebie wyciągniecie, jakąś przynajmniej jedną małą informację, że coś Wam się po prostu przyda, wykorzystacie to we własnym życiu. Moi drodzy, będzie oczywiście czytanie dotyczące relacji, uczuć, spraw uczuciowych, będzie czytanie dotyczące kwestii zawodowych, finansowych, na koniec kwestie zdrowotne, ale zanim do tych czytań przejdziemy, to najpierw będzie omówienie takiej dodatkowej karty, którą dla Was wylosowałam. To jest taka karta przewodnia na cały ten zbliżający się miesiąc. I dla Was to jest, moi drodzy, drzewo odpoczynku, mówiące o cierpliwości i spokoju. Jest to numer dwadzieścia dwa, więc dla niektórych oczywiście ta liczba może mieć jakieś znaczenie. Tym bardziej, moi drodzy, że jest to liczba mistrzowska, jest to liczba e, osób z bardzo rozwiniętą intuicją. E, Oczywiście może też dla niektórych być czwórka po prostu istotna, czyli dwa plus dwa równa się cztery, więc oczywiście możemy sobie te poszczególne składniki zsumować, sprowadzić to do podstawowej cyfry i wtedy rzeczywiście dla niektórych po prostu ta czwórka może jakieś znaczenie tutaj mieć. Przejdziemy sobie teraz właśnie do omówienia tej waszej karty przewodniej. Ona, moi drodzy, może występować albo w pozycji sprzymierzeńca, albo w pozycji wyzwania. Oczywiście dla niektórych może to być sprzymierzeniec, dla innych może to być wyzwanie. Sprawdzimy sobie jakby tutaj oba aspekty. Zaczniemy od pozycji sprzymierzeńca. Drzewo odpoczynku to znak dla ciebie, żebyś przestał się koncentrować, planować i abyś się wyciszył. Symbolizuje pozostawanie w bezruchu oraz odprężenie. Kluczem do połączenia się z drzewem odpoczynku jest cierpliwość. Drzewo odpoczynku prosi, abyś zwolnił, usiadł wygodnie i podziwiał, jak rozkwitają pąki róż oraz jak ptaki żywią się na łące. Jeszcze nie czas, aby ruszyć dalej. Być może nie odpoczywasz tyle, ile powinieneś. Dlatego też drzewo odpoczynku zachęca do zachowania spokoju i kontemplowania dobrego losu. Nawet jeśli sprowadza się to do błogosławienia chaosu w swoim życiu. To znak, aby pozwolić sobie o wszystkim zapomnieć, z wyjątkiem chwili spokoju. To jak życie w przestrzeni pomiędzy oddechami. Kiedy zjawia się drzewo odpoczynku, sygnalizuje, że na tę chwilę zrobiłeś wszystko, co byłeś w stanie zrobić. Nadszedł czas, aby się odprężyć i pozwolić, aby twoja historia sama się rozwijała. Zasłużyłeś sobie na odpoczynek. Jeśli tak zrobisz, pojawią się niesamowite pomysły.
Nie zapominaj o pradawnym porzekadle. Czynimy, nie czyniąc nic, a wszystko zostaje zrobione. I teraz, moi drodzy, drzewo odpoczynku w pozycji wyzwania. Drzewo odpoczynku w formie wyzwania prosi Cię o to, abyś się zastanowił, czy przez swoje zabieganie myślisz jedynie o stresie, w którym teraz żyjesz. Gdy jesteś zajęty i przepracowujesz się, stajesz się kimś, kto robi, a nie kimś, kto jest. To znak, abyś był ostrożny, gdyż w przeciwnym razie skończy się to chorobą albo w najlepszym wypadku tym, że nie będziesz w stanie cieszyć się życiem. Uspokój się, nadszedł czas na medytację i zrobienie sobie wolnego, bo inaczej popełnisz błędy, których możesz później żałować. Nie martw się, wszystkie sprawy, z którymi starasz się sobie poradzić, nadal będą aktualne, kiedy będziesz gotów na to, aby ponownie ruszyć do przodu. Tylko wtedy osiągniesz jasność umysłu. Moi drodzy, mam wrażenie, że tutaj to drzewo odpoczynku bardzo mocno symbolizuje u Was sferę uczuciową i sferę zdrowotną, które w tym miesiącu mogą się bardzo przenikać, dlatego że chodzi o pewną taką równowagę emocjonalną, która być może też właśnie przekłada się na różne kwestie zdrowotne. Pokazujecie się w przepięknej karcie, jeżeli chodzi o maj właśnie w sprawach uczuciowych, ponieważ jest to karta gwiazdy, czyli karta mówiąca o waszym takim uczuciowym przeznaczeniu być może, o spełnieniu emocjonalnym, o tym, że jesteście na właściwej drodze do budowania własnego szczęścia, że być może właśnie niektórzy z was w maju spotkają takiego partnera docelowego, osobę, z którą zechcą po prostu dzielić to życie ziemskie tutaj, że będziecie rzeczywiście w stanie z tym partnerem osiągnąć pewną równowagę, że być może jest to właśnie osoba wam pisana, taka właśnie zapisana w gwiazdach. Także taka miłość bardzo y, mocna z przeznaczenia. Y, rzeczywiście ta karta gwiazda jest tutaj bardzo pozytywną wróżbą. Y, natomiast to, na co chciałabym przede wszystkim zwrócić uwagę w tym rozkładzie, to to, że chyba jesteście jedynym znakiem i w ogóle, nie pamiętam też y, dawno, żeby mi się coś takiego zdarzyło w tych czytaniach takich ogólnych, miesięcznych, że macie po prostu w tym czytaniu na uczucia tylko i wyłącznie arkana wielkie. Tylko arkana wielkie, czyli coś tu się naprawdę dużego zadzieje, coś tu się będzie wielkiego działo. To jest grubsza sprawa, że tak powiem, sprawa grubszego kalibru, czyli właśnie może tutaj e, następować e, takie zastępowanie różnych relacji toksycznych, tudzież karmicznych, e, właśnie takimi relacjami z przeznaczenia, oczyszczanie jak gdyby tej waszej energii miłosnej, tej sfery emocjonalnej. Paradoksalnie tym, co będzie przeszkadzało, jest karta sądu ostatecznego, czyli jak sama nazwa tej karty wskazuje, wszelkiego typu takie rozwiązania radykalne, ostateczne.
Może tak być, ponieważ karta sądu ostatecznego właśnie jest uważana za kartę karmiczną, że u niektórych strzelców po prostu pojawi się ten partner z przeznaczenia, ale na przykład przeszkodą na drodze do osiągnięcia szczęścia z nim będzie jakiś na przykład wasz związek, w którym obecnie jesteście, jakiś jeszcze niezakończony, na przykład związek karmiczny, małżeństwo karmiczne. I w tym wypadku trzeba będzie najpierw jakby uporządkować swoje sprawy i dopiero wtedy będzie jakby ta otwarta furtka, żeby móc iść ku czemuś nowemu. Tym, co Wam będzie pomagało, jest karta Księżyca, czyli po pierwsze bardzo, bardzo rozwinięta intuicja, czyli może tutaj być taka sytuacja, że po prostu poznacie tę osobę, jeżeli jeszcze jej nie znacie, tego idealnego partnera, idealną partnerkę dla Was i od razu po prostu będziecie wiedzieli. To mi tutaj troszeczkę nawet pachnie dla niektórych bliźniaczym płomieniem czy bratnią duszą, takie rozpoznanie, wiecie, że spotykacie jakąś osobę i jest od razu takie przekonanie, że wy już się znacie, że po prostu dusza rozpoznaje duszę i to się dzieje natychmiastowo. Możecie nie wiedzieć, skąd się znacie, możecie mieć takie po prostu niejasne odczucia związane z tą osobą, ale gdzieś po prostu intuicyjnie będziecie się wzajemnie wyczuwać. Może być tak oczywiście, bo niekoniecznie musi chodzić o nowe związki. Dla osób, które są w związkach, bym powiedziała, że mogły to być związki problematyczne, trochę trudne związki, gdzie były być może jakieś właśnie karmy do przepracowania, ale też nie zawsze, jeżeli spotykamy się i przepracowujemy ze sobą jakąś karmę, to ten związek musi się zakończyć rozstaniem. Czasami takie związki karmiczne po przepracowaniu oczywiście tych lekcji, które mamy do przepracowania, mogą całkiem fajnie funkcjonować. Jest szansa na to, aby rzeczywiście osiągnąć szczęście w tych związkach, tylko tutaj trzeba po prostu nad tym popracować i to musi być takie obopólne działanie. I mam wrażenie, że dla niektórych może to oznaczać właśnie przepracowanie takiej karmy i że jeżeli tylko widzicie i intuicyjnie wyczuwacie światełko w tunelu, że dla waszego związku jest jeszcze szansa, to moi drodzy, nie kończcie tego definitywnie, czyli w tym wypadku ten sąd ostateczny w negatywie mógłby nam oznaczać rozwód, czyli taką sytuację, gdzie po prostu odpuszczamy od razu bez jakiegokolwiek starania się, żeby naprawić tę sytuację. A tutaj rzeczywiście widzę duży potencjał w tym, żeby ta sytuacja została uzdrowiona, naprawiona i że wy naprawdę możecie być szczęśliwi w tym waszym związku, tylko po prostu to jest też ciężka praca nad samym sobą. I tutaj bardzo dobrze będzie to widoczne. W tym wypadku karta Księżyca może też Wam pomagać w ten sposób, że na przykład wyjdą na jaw jakieś sprawy, które do tej pory no, były przed Wami ukryte. Być może partner, partnerka mieli jakieś swoje grzeszki na sumieniu i oczywiście no, nie do końca Wam się to może spodobać, ale koniec końców to może prowadzić do takiego oczyszczenia atmosfery, że już więcej nie będzie między Wami jakichś niedomówień, jakichś tajemnic, jakichś takich ciemnych sprawek, że po prostu to zostanie jakby przerobione ostatecznie, rozładowana atmosfera zostanie i po prostu będziecie w stanie jak gdyby zacząć to wszystko od nowa. Czyli ja bym tutaj widziała w tej karcie gwiazdy taki pomyślny los dla Was, czyli możliwość właśnie naprawienia, przepracowania tego wszystkiego, możliwość odnalezienia też nawet i w tym stałym związku jeszcze spełnienia uczuciowego, pomimo tego, że być może nie zawsze działo się między Wami dobrze. To, co odchodzi do przeszłości, to jest karta siła. Wy jej dokładnie nie widzicie, ponieważ troszeczkę mi się tutaj niestety światło odbija w tej karcie. Ale mam wrażenie, ponieważ to, co przychodzi, to jest umiarkowanie, czyli jest tutaj troszeczkę taki kontrast właśnie pomiędzy siłą a umiarkowaniem. Siła kojarzy się przede wszystkim właśnie z takimi rozwiązaniami siłowymi. Gdy sobie nie umiemy poradzić z czymś, to możemy reagować agresją, możemy właśnie reagować przemocą, siłą, możemy tutaj ulegać nadmiernym emocjom, możemy być na przykład takimi osobami, które za wszelką cenę chcą w jakiś sposób zdominować partnera, być może zakrzyczeć go, być może tutaj jakieś kwestie były związane z ostrymi kłótniami, z tym, że jedna strona właśnie chciała podporządkować sobie drugą, jedna strona chciała dominować nad drugą, że były tutaj bardzo takie gwałtowne uczucia pomiędzy wami, pewne takie wybuchy emocjonalne, które po prostu były podyktowane tym, że no nie było tej równowagi wewnętrznej. Mogła tutaj być też taka zaborczość, zazdrość, mogły tu być takie no, niezdrowe zachowania, właśnie zmierzające do tego, żeby kogoś tak siłowo gdzieś do siebie przywiązać, zdominować. Natomiast właśnie przychodzi umiarkowanie. Umiarkowanie nie oznacza tutaj absolutnie, że przestaje Wam zależeć na tej osobie czy na tym związku. Nie oznacza też tego, że po prostu jest Wam już wszystko jedno, że tak naprawdę nie dbacie o to. Umiarkowanie po prostu jest taką wyważoną postawą. To znaczy człowiek jest w stanie trzymać swoje emocje, swoje nerwy na wodzy. Człowiek nie reaguje gwałtownie na nadchodzące sytuacje, tylko po prostu przyjmuje to jako coś naturalnego. Niezależnie od tego, co jest mu serwowane, przyjmuje to ze spokojem, z taką swoją wrodzoną mądrością. Zaczyna inaczej, inaczej patrzeć na pewne sprawy. I tutaj myślę, że przede wszystkim w Was zajdzie taka ogromna przemiana wewnętrzna, gdzie porzucicie też taką chęć kontrolowania być może partnera, partnerki. Zdacie sobie sprawę, że tak naprawdę nie ma takiej potrzeby, bo skoro ta osoba z wami jest, skoro ta osoba chce być z wami, to znaczy, że was kocha i że warto ją też obdarzyć zaufaniem i nie będzie już takiej jakby uporczywej potrzeby kontrolowania sytuacji, że trzeba mieć nad wszystkim pieczę, bo jeżeli tego nie kontrolujemy, to to się rozsypie. Tutaj zupełnie inna postawa życiowa, czyli też myślę, że niektórzy po prostu um, osiągną taką równowagę wewnętrzną, czyli um, zaczniecie panować nad swoimi właśnie emocjami, nerwami, Inaczej spojrzycie też na tego swojego partnera. Być może będziecie się skupiać po prostu w swoim związku na tym, co jest pozytywne, a nie na tym, co ewentualnie was dzieli. Inaczej będziecie rozwiązywać potencjalne konflikty, czyli tutaj bardziej rozmowa, bardziej próba znalezienia jakiegoś konsensusu, aniżeli na przykład wzajemne pretensje, obwinianie drugiej strony o coś, czyli jakby niektórzy mogą po prostu dojrzewać wewnętrznie wraz z dojrzewaniem tego waszego związku. No inni, którzy są samotni właśnie poprzez to, że spotkają na swojej drodze być może tego partnera z przeznaczenia, prawdopodobnie inaczej w ogóle spojrzą na swoje życie, zmienią dotychczasowe życie. W przypadku bliźniaczych płomieni, jeżeli um, takowego spotkacie, to to będzie rzeczywiście diametralna zmiana życia, ponieważ no, bliźniaczy płomień jest zawsze impulsem do rozwoju duchowego, czyli zmienia nas od środka diametralnie. Wydobywa też, i tu by się również karta księżyca świetnie sprawdzała, ponieważ bliźniaczy płomień wydobywa z nas wszelkie takie nasze cienie, nasze jakieś nieprzepracowane historie, nasze po prostu schematy, programy, wszystko to, co gdzieś nam tam wpojono, zakodowano, z czym nie możemy sobie poradzić. I przez to właśnie, że ujrzymy to w świetle dziennym, że nam się to ukaże i, i nie będziemy mogli obok tego przejść obojętnie albo gdzieś tam udawać, że tego nie ma, to też wielu z nas zostanie po prostu zmobilizowanych do tego, żeby po prostu raz na zawsze to przepracować. I rzeczywiście w tym kontekście karta siły może oznaczać, że odejdzie do przyszłości taka walka, czyli tłumienie w sobie pewnych rzeczy. W pierwszej kolejności będzie musiało nastąpić zaakceptowanie tego, że mamy też ciemną stronę, czyli zaakceptowanie tego, że nie jesteśmy tacy idealni, że też przychodzą nam czasami yy, ciemne myśli do głowy, że mamy wady, że mamy swoją właśnie tą ciemną stronę, ale właśnie poprzez akceptację będziemy w stanie też pewne rzeczy poprawić, będziemy w stanie nad nimi popracować, tak aby lepiej funkcjonować. I to zarówno w naszym związku, jak i ogólnie w relacjach międzyludzkich. Także moi drodzy, no u Was, że tak powiem, naprawdę mocne, naprawdę wielkie czytanie, bo to są arkana wielkie, także tu się będzie w Was działo naprawdę wiele. Myślę, że to głównie będzie dotyczyło Waszej sfery wewnętrznej, no ale tak naprawdę to, co macie wewnątrz, później emanuje na zewnątrz, więc myślę, że i Wasze otoczenie, i Wasz partner, czy ewentualnie przyszły partner będą w stanie zauważyć to, że dokonuje się w Was jakaś ogromna przemiana. I tego Wam życzę, moi drodzy, bo to są oczywiście zmiany na lepsze. To są zmiany ku wielkiemu spełnieniu, więc dążcie, moi drodzy, do tej karty gwiazdy, do tego spełnienia emocjonalnego, do spełnienia swoich marzeń tak naprawdę. E, bardzo Wam kibicuję i tego Wam serdecznie życzę, moi drodzy.
Jeżeli chodzi o kwestie finansowe, kwestie mm, związane z pracą, no przede wszystkim tutaj takie przesłanie dla osób, które coś będą zmieniać, czyli na przykład będą zmieniać pracę w maju, będą wyjeżdżać gdzieś za pracą, na przykład za granicę, będą się przenosić z jednej firmy do drugiej, albo w ogóle będą podejmować jakąś pracę, być może pierwszą w życiu, być może już którąś tam z kolei, albo na przykład zmienią całkowicie swój kierunek zawodowy, albo zmienią branżę, albo na przykład zmienią też formę swojego zatrudnienia, czyli z pracy na etacie na przykład w kierunku działalności gospodarczej. Powiem Wam w ten sposób, wszelkie zmiany, które tutaj będziecie wprowadzać, są bardzo pozytywne, czyli jeżeli się wahacie, jeżeli się zastanawiacie, czy na przykład zmienić pracę, a coś Was ciągnie już w jakimś innym kierunku, to zaryzykujcie i zróbcie to, dlatego że tu mogą z tego wyjść same pozytywy. Mamy dziewiątkę denarów, mamy królową kielichów, która na wizerunku akurat e, tym konkretnym w tej talii trzyma w ręku złotą rybkę. Dziewiątka denarów to jest takie polepszanie jakości swojego życia, być może podnoszenie się stopy życiowej, przypływ pieniędzy, przypływ dóbr materialnych, budowanie sobie przyjaznego otoczenia, czyli myślę, że wasze notowania wzrosną, jeżeli zdecydujecie się na taką zmianę, nawet jeżeli się boicie, nawet jeżeli jest to dla was w tym momencie duże ryzyko, to myślę, że w waszym przypadku naprawdę warto zaryzykować, dlatego że po prostu wasza sytuacja dzięki temu się polepszy, czyli finansowo będziecie na tym wychodzili lepiej i rzeczywiście będziecie mogli sobie pozwolić na spełnienie niektórych swoich marzeń, czyli również bardzo pozytywna prognoza. Jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, tutaj jest troszeczkę gorzej. Mamy dwójkę monet, mamy piątkę monet. Moi drodzy, przede wszystkim kwestie związane z równowagą i to, co mówiłam na początku w przypadku drzewa odpoczynku, to jest właśnie takie poszukiwanie swojej równowagi wewnętrznej. U Was to jest taki brak właśnie równowagi wewnętrznej w organizmie, być może dla niektórych też taki brak równowagi emocjonalnej, być może dużo stresów ostatnio mieliście, no bo ta piątka monet to jest takie troszeczkę doprowadzenie swojego organizmu do ruiny. Często to się tak dzieje, że robimy to niestety na własne życzenie, że sami się doprowadzamy do takiego stanu poprzez to, że się na przykład dużo stresujemy, poprzez to, że nie mamy czasu, żeby na przykład zjeść normalnego posiłku, tylko gdzieś tam jemy na szybko, jemy byle co, nie dbamy o siebie. Ja bym powiedziała, że ta nierównowaga tutaj może też oznaczać, że macie po prostu pewne niedobory w organizmie. Na przykład ktoś może mieć niedobór żelaza, ktoś inny może mieć niedobór magnezu, potasu, także Zróbcie sobie na przykład podstawowe badania i sobie po prostu suplementujcie te niedobory, bo rzeczywiście może być tak, że u Was to jest po prostu powodem jakiegoś obniżonego nastroju, tego, że czujecie się wiecznie zmęczeni, że po prostu nic Wam się nie chce. No i dla niektórych mamy dziewiątkę monet również tutaj. Ta sama karta, która nam wypadła w przypadku kwestii zawodowych, więc myślę, że niektórzy po prostu dostrzegą wreszcie, że organizm daje znaki, że czas po prostu odpocząć, wyluzować, może sobie do jakiegoś spa pojechać, może sobie po prostu coś zrobić dla siebie, jakoś upiększyć swoje ciało, czy zrelaksować się, pójść na masaż. No ta karta mówi o wszystkim, co robimy dla siebie właśnie w celu upiększenia, w celu też lepszego samopoczucia, czyli warto rzeczywiście zadbać o siebie, o swoje ciało i też o taką właśnie swoją równowagę w organizmie, tak żeby po prostu wszystko się zgadzało, żebyśmy byli zdrowi, żebyśmy po prostu te niedobory, które ewentualnie mamy, sobie uzupełnili. To, moi drodzy, też może być niedobór snu u niektórych. Mieliście drzewo odpoczynku, także ewidentnie tutaj jesteście wzywani do tego, żeby troszeczkę wyluzować, troszeczkę przystopować i po prostu odpocząć, ponieważ no, sami już jesteście na takim etapie dosyć wyczerpani. Ta piątka monet jest bardzo mocnym sygnałem ostrzegawczym, że to jest już ostatni dzwonek, aby po prostu troszeczkę podreperować swoje zdrowie, wziąć się za siebie, zanim narazimy się na bardziej poważne konsekwencje. Także, moi drodzy, mam nadzieję, że w maju odpoczniecie, że pozwolicie sobie na przykład gdzieś wyjechać na jakąś majówkę, że spędzicie miło czas. Tego Wam oczywiście życzę, kochani. Cudownego miesiąca, udanego, udanych wyjazdów, tego, aby Wam się wszystko tutaj udało tak, jakbyście tego chcieli, albo nawet jeszcze lepiej. I mam nadzieję, że spotkamy się w przyszłym miesiącu na takim ogólnym czytaniu. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Pozdrawiam wszystkich bardzo gorąco. Do zobaczenia i do usłyszenia.